Adam Mickiewicz, Trójka koni. Z naszych poetów Litwy jeden brat Antoni miał trójkę koni. Pamięć ich na ówczesnym została Parnasie tak żywa, że dziś mógłbym skreślić ich rysopis. Nie dziw tedy, że gdy się wczoraj roztargało o dawnych rzeczach i owym czasie, zapytałem, co też się z tymi końmi stało. Na to mi odpowiedział w te słowa bajkopis. W przeznaczeniach tych koni była jakaś tajnina. Postawiono je razem na obroku. A po roku jeden drugiego nie mógł znieść ani widoku. Chociaż żłób drugi i przestronna stajnia, wszędzie im ciasno, wiecznie parskania i bitki. Musiałem w końcu sprzedać każdego z osobna, ale cóż stąd, wyroków zmienić niepodobna. Znów kacap jeden sprzągł je do swej kibitki. Zaledwie z miejsca, znowu pełno krzyku. Hej, zarżał Lezgin, ty w lewo, kucyku, precz z pyskiem, wiedz, że nie dam sobie dać w wędzidło. A Heciak: wejcie, lachy, dyć i my nie bydło. Nie targajta, bo rzgi nie ma, że będzieta chramać. Wtem kozak: ciszej, lachy, wara dyszel łamać. Nie buszujcie, niechaj no zejdziem się przy żłobie. Oj, dam ja wam. A oni: oj, damyśmy tobie. Nuż wierzgać jak w najlepsze. Kacap do batoga. I z góry już wydłuż jak świśnie naprzód do zaporoga. Wtem z boków raz po raz zlezł po chłopie, nie było czasu brykać. Rwą w pełnym galopie 3 mile ukraińskie ku pocztowej szopie. Rade, że w końcu zatrzymawszy sanki, kacap dał im odetchnąć i wysypał trześniaki. Jadły razem, o kłótniach nie było ni wzmianki. Tak się tajnina tych koni odkryła przed światem. Kłócą się nad obrokiem, godzą się pod batem.